W końcu się wyspałem. O, nie zauważyłem was. Cześć! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś będzie urbex opuszczonego spichlerza. Pokaż tam. Dobra. Pamiętajcie, urbex. Stąd lepiej, bo tam mogę was zauważyć. Urbex to nie wandalizm, jest niebezpieczny i urbex to głupota. Takie coś jest bardzo niebezpieczne, jest ryzyko no, ran albo nawet i śmierci, gdyż takie właśnie rzeczy już mają trochę tych lat. Napisu nie musisz nagrywać. Dobra. My właśnie zwiedzamy.
Jeszcze raz z tego napisu. Ej, zacznijcie od nowa.
On to cały czas nagrywa, dobra. Tu mamy bałagan. Pokaż pajęczyny. Strasznie tu jest zaniedbany, no trochę lat już to ma. Tu gdzieś w tamtym roku było, no chodź, pokaż tu, tylko tu uważaj, bo tu jest zapadnięta podłoga i tu. Tutaj, w tym pokoju był bałagan. No, o, tu pokaż. Praktycznie <laughs> wszystkie te rzeczy, które tu były, były w tym tutaj miejscu, gdzie teraz jesteśmy. Ej, na tamtego faceta nie zwracajcie uwagi. No to szyby nie były zwykłych szyb, tylko były stalowe kraty. Mniejsza z tym. Dobra. Podłoga się trzyma. O. No. Pokaż sufit. Można zdawać, że już drzewa są spróchniałe, ale jednak się dobrze trzymają, bo to nie tak dawno nawet było lekko naprawiane, bo było wielkie ryzyko zapadnięcia się. A poza tym zapadłoby się, gdyby nie było tych tutaj słupów podtrzymujących to wszystko, bo inaczej to by się wszystko zawaliło. No.
Zamknął nas.
Co? A trudno. Najwyżej sobie jedno. No to tutaj jest bałagan, jak mówiłem, możesz pokazać. Może się uda z góry, jest parę dziur tam na górze, bo już lekko zwiedzaliśmy to. No to teraz możemy na górę iść. Mów kiedy. To jest nasz domek o imieniu Romek. <laughs> Nie, żartuję, oczywiście, to nie jest mój dom. O, mamy jeszcze drzwiczka, ale dałoby się żyć.
Ostatnio były zamknięte.
Ej, rzeczywiście, ktoś tu był przed nami. Bo dawniej, jak na początku jak nagrywaliśmy to, w zeszłą sobotę, to te drzwiczki były zamknięte całkowicie. Czyli ktoś tu był przed nami i otworzył to. Ale dobra, zostawmy. Tutaj mamy, nie wiem, zgniłe ziarna, nie wiem, pszenice, zboże, różne rzeczy. Worki są.
Rzepak.
No to rzepak może, dobra. Tu mamy Był worek z sianem. Tu mamy... Dziura była i musieli zalepić. Niby bezpieczne, stoję na tym, ale mogło to by się zawalić spokojnie. Nie bój się, nic się nie stanie raczej. Tu kolejnymi rzeczami, o, pokaż tu, żeby było widać. Takie kamienie całe. Mrówka łazi, mrówki. Może lepiej zostawię. Takich kamieni było na strychu, jest bardzo dużo. Może ja wezmę i tam nagram, bo to trochę niebezpiecznie jest tam iść na górę. Tutaj. Klikiem pokażę. W tym miejscu. W tym miejscu były jakby drzwi. Nie było to planowane. Były drzwi. I musieli to zamurować, bo jakby no to trzepnął i to by wypadł. Musieli to zamurować. Co? Aha, już wiem co. O, można grać. No złamało się. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, chodź tu. Jak możecie już zauważyć pewnie po wielu słupach, na tym jest tynk albo beton, bo były w tym większe dziury i mogło to się zawalić. Jak mówiłem, to było wielkie ryzyko. Tutaj mamy właśnie, o czym mówiłem, że to na nowo robili nie tak dawno. I są pręty powbijane w ściany. I nie tylko, żeby to było podtrzymane. Tu mamy okno, możesz pokazać widoczek. Słupy. Możesz, chodź jeszcze. Tu jest wejście. No, mógłby wejść, ale gorzej by było wyjść. Z tego pokazujesz, dobra. Tu było właśnie jakby wejście może chyba. Nie wiem, co to było. Tam mieszka sobie bezdomny, to mniejsza z tym. No to była po prostu chyba dziura na wrzucenie siana jakiegoś może. No bo to z góry znosić przez schody trochę niebezpiecznie. Możesz pokazać, bo popękały już ściany. Kolejne dziury. Tu ludzie już się <laughs> nudziło i wyrzucali tutaj różne rzeczy. Jest krzesełeczko. Można sobie usiąść, bardzo wygodne. Z drewna. No to możesz pokazać, że o Boże, wystraszyłem, że wpadnę. Że właśnie tutaj są też na nowo zrobione, bo ich nie było. Były po prostu same te takie, co są na górze. O te. To jest wysoko, ponad 2 metry, no to muszę podskoczyć.
Ej, tu tego nie było, tu jest szkło, tego nie było. To tu dużo ludzi jest, to jest jakiś słoik. Dobra. <laughs> Dobra, kolejną rzeczą jest strych chyba, który mamy pokazać, ale to już sam pójdę. Mogę? Dobra, widać mnie, cześć. Pierwszy raz chyba kameruję. A więc na strychu, no, wejście jest takie, a strych wygląda tak. Nie można wchodzić, bo jest zapadnięcie. Jak mówiłem, praktycznie cały strych jest zawalony w takich gruzach. Dach jest przedziurawiany, cały prawie. No to też trochę swój wiek ma. O Boże, tu można spaść. Niby niebezpiecznie. Nie będę wchodził, po prostu stoję na schodach i wam to pokazuję. Dobra, chyba tu nie ma nic za bardzo bardziej do pokazania. Mógłbym jeszcze zrobić najwyżej. Się poświęcę. Ej, kamerzysta! Idź tutaj, gdzie jest ta dziura. Spokojnie, możesz się pokazać. No dobra, nie, kamerzysta nie chce się pokazać, to on tu wejdzie i zrobi mi parę może fotek. No dziura jest duża. Zgadując, tu by owadów znalazł mnóstwo, no ale jakoś się przeżyje. Okej, jesteśmy po małym cięciu, bo trzeba było zejść, a można się wywalić. Teraz może lekko historii. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, a jest ta miejscowość ma ponad 600 lat, nawet więcej, prawie 700. Wieje wiatr. Stań tu. Jeszcze bardziej wiecznie. Dobra, to jesteśmy w kolejnym cięciu, bo strasznie był przeciąg i musieliśmy zmienić miejsce. No to jak mówiłem, to miejscowość, w którym jesteśmy, tu ma ponad 600 lat. Ten spichlerz, na pewno w nim mieszkały konie. Głównie konie tu były. I to miejsce zostało opuszczone gdzieś. Długo to nie było, jak na swój wiek to ma długo nie było korzystane. Dłużej już jest to po prostu pozostawione na zniszczenie. Tutaj gdzieś to było używane, może nie używane, po prostu tutaj pracowano gdzieś tak przez maksimum 140 lat, na pewno nie więcej, przez jakieś dwa pokolenia, bo to raczej długo by się nie uciągnęło, a poza tym wielki koszt utrzymać takie coś. Poza tym Widząc, że tutaj chcieli nawet to lekko odnowić, choć trochę będzie najwyżej działo. Tutaj ludzie już parę lat temu zamontowali takie lampy, ale młodzież, pijani to rozbili. Pozostało szkło. To jest jedna pozostałość po nas. Kamerzysta wie co to. Co tam? Co? Dobra, jesteśmy, bo był za duży przeciąg na górze i musieliśmy zejść na dół. A więc o czym ja to tam mówiłem, już nawet nie pamiętam. Na pewno tutaj długo nie było to, jak mówiłem, używane. Złe słowo używane, ale mniejsza z tym. No to jest miejsce historyczne dla tej wsi na pewno. Związane z tym chyba z dwie albo trzy legendy. Aha. <laughs> I co tu mogę o tym powiedzieć? No jak mówiłem, próbowali to naprawić, ale nie wyszło. To drugi kosz. Na pewno ptaki tutaj robili sobie widok gniazda, ale jednak nie. Dobra. Musimy kończyć filmik, bo nie mamy za bardzo czasu. Sorry, przepraszam. O, zapomniałem. Pozdrawiam moją klasę całą. Kamerzystę, scenarzystę, nie wiem, reżysera. Pozdrawiam tego gościa, co tam łaził cały czas za mną. I no pozdrawiam wszystkie osoby, które mnie oglądają. Dobrze. A więc dzięki za oglądanie, cześć i do następnego odcinka.